Dzień dobry. Dzisiaj pokażę, jak zrobić szynkę na święta. Pierwszy etap to będzie obtoczenie w soli. Sól do peklowania można kupić w sklepie. Mam kawałek kotleta i karczku. I tak nacieramy właśnie ten kawałeczek z każdej strony mocno solą i układamy do garnka. To jest peklowanie na sucho. Tu jest kawałeczek karczku. Jak jest tłuszczyk, to jest smaczniejszy. Bo się część tłuszczu wytopi, także będzie dobrze smakować. Mocno przyciskamy i odstawiamy na 7 dni. Można na balkon, można do lodówki. Po 7 dniach zrobimy zalewę z przyprawami. Dziękuję. Po 7 dniach, jeśli jest trochę wody tam na dnie, to proszę to wylać. I teraz właśnie zrobimy tą zalewę. I to do tego potrzebujemy czosnek, ziele angielskie i całe kuleczki pieprzu. I to zalewamy wodą, taką letnią wodą. Całe, żeby było zanurzone. Tak, i teraz jest taka solanka. I znowu odstawiamy na 7 dni. Znów na balkon i po 7 dniach będziemy wędzić. Dziękuję Państwu. Witam Państwa. Dzisiaj dalszy etap peklowania i wędzenia naszej karkówki i kotleta. Pokazywałam 7 dni peklowania na sucho w solance. Po 7 dniach w zalewie. I to już jest efekt naszego 14-dniowego peklowania i w zalewie. Teraz tak wygląda mięsko.
Mięsko jest już dojrzałe. Wyciągamy te mięso z solanki i po prostu osuszamy. Proszę zobaczyć, jaki kolor jest. Kolor piękny. I można po prostu w taki sposób wziąć, zrobić dziurkę w mięsie, kawałek sznurka. Sznurek może być mocniejszy, grubszy. Ja tylko do pokazania wzięłam taki sznurek. I tu po prostu tak zawiązać. Może być taki sznurek grubszy. Może być hak. I po prostu już jest tak. To już tak do wędzenia przygotowujemy kawałki mięsa. Karczku, proszę, karczek, karczek, kotlet. To jest 14-dniowe peklowanie. Najpierw sucho, później w solance. Osuszamy ręcznikiem. Odstawiamy na bok i będziemy wędzić. Efekt końcowy pokażę Państwu, jak można samemu sobie zrobić szynkę z karczku i z kotleta. To jest nasz efekt końcowy naszego peklowania i wędzenia. Udka króciutko przed wędzeniem obgotowałam w solonej wodzie gdzieś z pół godziny i później zostały wędzone. Kotlet, jak widać, jest wspaniały, a karczek to trzeba jeszcze pogotować tyle, ile waży. Jeżeli waży kilogram, to z godzinę, jeżeli waży 80 deko, 80 minut i w takiej temperaturze, żeby ta woda nie doprowadzić do wrzenia. W takiej temperaturze ją przytrzymać tyle minut, żeby po prostu nie była za gorąca i żeby woda nie wrała. I to wszystko. I na pewno Państwu też się uda. Życzę smacznego. Nawet z wyglądu widać, że jest pyszne i smakuje bardzo dobrze. Także dziękuję Państwu. Do widzenia. Oto nasze szyneczki.
Nasze szyneczki są w wędzowniku. Na dole jest palenisko i pokażę efekt końcowy wędzenia. Proszę Państwa, to jest efekt końcowy wędzenia. Proszę zobaczyć z bliska, jak to wygląda. Kolor jest idealny. Pięknie wygląda, ale nie tylko pięknie wygląda, bo super smakuje. Tu już jest próba zrobiona smaku, także widać na tym kawałku, już jest ukrojone i smakuje, zapewniam Państwa, super. Dziękuję Państwu.